Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Na świecie było, jest i pewnie będzie wielu wizjonerów, jasnowidzów. Większość z nich to są ludzie, którym ja nie ufam, nie wierzę, ale będę robił filmy o Stefano Gobbim, ponieważ uważam, że jest to człowiek niesamowity, który, o którym mało się mówi, o którym praktycznie bardzo mało się mówi. Chciałbym dzisiaj Wam przybliżyć jego sylwetkę i skupię się w następnych moich filmach właśnie na nim, ponieważ on porusza sprawy duchowe, porusza Pismo Święte, w przeciwieństwie do, na przykład do Nostradamusów i tak dalej, którzy robią przepowiednie co roku. Szczerze, traktuję to z dystansem, natomiast jeśli chodzi o Stefano Gobbiego i osoby, które opierają swoją wiedzę, swoje wizje na, na, na tym, co ma miejsce, na tym, co zostało zapisane na przykład w Piśmie Świętym, jest to dla mnie coś głębszego. I postanowiłem, że będę robił tego typu filmy i o określonej porze, nie wiem, może w niedzielę o osiemnastej, napiszcie, o której porze wam pasuje. Już koniec z tymi, z tymi e, wizjonerkami, wizjonerami od siedmiu boleści. Skupimy się na Stefano Gobbim, ponieważ zachęcam was, żebyście poczytali jego biografię, co to jest za człowiek, kim on był. Ksiądz Stefano Gobbi. Bardzo mało się o nim mówi. Dzisiaj, moi drodzy, pięć znaków końca świata. To nie jest tak, że, że one staną się nagle, że to wydarzy się nagle. Absolutnie nie, ale większość z tego już się dzieje. Jest książka Maria delle Tavazzi, Stefano, ksiądz Stefano Gobbi, biografia, proboszcz całego świata, księdza Piotra Glasa, moi drodzy. Ja wam załączę w, w przypiętym komentarzu. Jest taka strona Twoja Walka Duchowa, też wam przypnę w komentarzu, tam to jest wszystko zapisane. Co ja teraz zacytuję, to jest zbiór, tam możecie sobie poczytać. To są źródła, które są źródłami rzeczowymi i takimi, na których możecie opierać swoją wiedzę na ten temat. Żebyście nie czytali byle czego. Pięć znaków końca świata. Według mnie jest to bardzo ważny temat. Rozszerzanie się błędów prowadzących do utraty wiary i odstępstwa. Błędy te rozszerzają fałszywi nauczyciele, słynni teolodzy, którzy nie nauczają już prawdy Ewangelii, lecz głoszą zgubne herezje, oparte na błędnym i ludzkim rozumowaniu. Z powodu tego głoszenia błędów gubi się prawdziwa wiara i rozszerza się wszędzie wielkie odstępstwo. Strzeżcie się, żeby was kto nie zawiódł. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić, że jestem Mesjaszem, i wielu w błąd wprowadzą. Powstanie wielu fałszywych proroków i wielu w błąd wprowadzą. Dzień ten nie nadejdzie, dopóki nie przyjdzie najpierw odstępstwo.
Znaleźli się jednak fałszywi prorocy wśród ludu, tak samo jak wśród was będą fałszywi nauczyciele, którzy wprowadzą wśród was zgubne herezje. Wyprą się oni władcy, który ich nabył, a sprowadzą na siebie rychłą zgubę, a wielu pójdzie za ich rozpustą, przez nich zaś droga prawdy będzie obrzucona bluźnierstwami. Dla zaspokajania swej chciwości obłudnymi słowami was sprzedadzą. Wybuch wojen i walki bratobójcze doprowadzą one do szczytu przemoc i nienawiść, a miłość do powszechnego wystygnięcia. Będą się też mnożyć katastrofy naturalne, takie jak epidemie, głód, powodzie i trzęsienia ziemi. Będziecie słyszeć o wojnach i o pogłoskach wojennych. Uważajcie, nie trwóżcie się tym. To musi się stać. Powstanie bowiem naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Będzie głód i zaraza, a miejscami trzęsienia ziemi. Lecz to wszystko jest dopiero początkiem boleści, ponieważ wzmoże się nieprawość, oziębnie miłość wielu, lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Trzeci znak to krwawe prześladowanie tych, którzy pozostaną wierni Jezusowi oraz Jego Ewangelii i będą niewzruszenie trwać w prawdziwej wierze. Ewangelia będzie jednak głoszona we wszystkich częściach świata. Pomyślcie, najmilsi synowie, o wielkich prześladowaniach, którym poddany jest Kościół, oraz o apostolskiej gorliwości ostatnich papieży. Przede wszystkim mojego papieża Jana Pawła drugiego, głoszącego Ewangelię wszystkim narodom ziemi. Wtedy wydadzą was na udrękę i będą was zabijać. I będziecie w nienawiści u wszystkich narodów z powodu mego imienia. Wówczas wielu zachwieje się wierze. Będą się wzajemnie wydawać i jedni drugich nienawidzić. A ta Ewangelia o Królestwie będzie głoszona po całej ziemi, na świadectwo wszystkim narodom. I wtedy nadejdzie koniec. Czwarty znak. To straszne świętokradztwo dokonane przez tego, który sprzeciwia się Chrystusowi, to znaczy przez Antychrysta. Wejdzie on do świętej świątyni Bożej i zasiądzie na swoim tronie, każąc siebie adorować jako Boga. Objawi się człowiek grzechu, Syn zatracenia, który się sprzeciwia i wynosi ponad wszystko, co nazywa się Bogiem lub tym, co odbiera cześć. Pojawieniu się jego towarzyszyć będzie działanie szatana i całą mocą wśród znaków i fałszywych cudów, działanie z wszelkim zwodzeniem ku nieprawości. Ujrzycie ohydę spustoszenia, o której mówi prorok Daniel, zalegającą miejsce święte. Kto czyta, niech zrozumie. To było pięć znaków końca świata, czyli końca naszych czasów. Nic nowego. W kolejnych odcinkach postaram się przedstawić wizję ojca księdza Gobbiego, ponieważ on otrzymywał wizję Maryi. I niektóre wizje Kościoła, tego brudu, który jest w Kościele, tego bałaganu, tego syfu całego, który jest w Kościele, tej zarazy, która zalała Kościół, on to wszystko mówi. To nie jest ksiądz, który jest zaślepiony, wręcz przeciwnie. Ksiądz, który jest nielubiany. Ksiądz, który mówi prawdę o Kościele katolickim, o tym brudzie, który tam panuje. O tym wszystkim mówi ksiądz Gobbi, Stefano Gobbi. Warto słuchać tego, co on mówi, bo to są bardzo cenne rzeczy. Bardzo cenne rzeczy. On tam analizuje dokładnie Apokalipsę świętego Jana. To jest analiza Apokalipsy. Ale to będzie w kolejnych odcinkach. Dzisiaj jest pięć znaków. Następne filmy też będą o księdzu Gobbim, ponieważ on doskonale pokazuje to, co ma teraz miejsce. To jest doskonale opisane. Jak ja sobie to wszystko czytam, to jestem zamurowany niemalże w tym, ile on miał racji. I to jest rzeczywistość. To nie są jacyś, to nie jest jakiś heretyk, gościu, który gdzieś tam coś tam mówi, jakiś tam jasnowidz na Skype'ach, tylko to jest osoba, która analizuje Pismo Święte, Apokalipsę świętego Jana, więc tutaj będziemy się skupiać na końcach świata, na końcu świata, na Apokalipsie i na Armagedonie. Dla mnie, ja wam powiedziałem, że czasy ostateczne trwają już od, od marca. Od marca. Od marca. Jesteśmy aktualnie na wojnie. Jeśli ktoś myśli, że nie, no to okej. Trzecia, nie? Światowa. Z tym, że ta jest też końcem naszych czasów. Czyli w jakimś stopniu apokalipsą. Zobaczcie, co się dzieje. Usiądźcie sobie spokojnie, przeanalizujcie sytuację, która ma teraz miejsce, która ma miejsce również w Kościele, to co się dzieje. Zobaczcie, co się dzieje. O tym też zrobię film.
Jak wiele zła tam jest, jak wiele zła, jaka zaraza tam panuje. Polecimy dalej z tym tematem. Dobra, trzymajcie się ciepło. Napiszcie, co sądzicie o Stefano Gobbim, o postaci, no, która już nie żyje, która już odeszła. Urodziła się jeszcze przed wojną drugą, nie przed trzecią, drugą. Ja się urodziłem przed trzecią, wy też. No i tyle. Pozdrawiam was serdecznie. Mam nadzieję, że wam to się spodobało. Cześć.